Jaka jest turbo nieoczywista pułapka przy zakupie działki budowlanej? Posłuchaj, to się dowiesz. Sprawdziłeś już, tak, czy twoja działka ma dostęp do drogi publicznej, tam może służebność, może własność, bezpośredni dostęp i tak dalej. Sprawdziłeś sobie, tak, w hipotece, tam trzeci, czwarty rozdział, nie ma żadnych tam zapisów i tak dalej. No, sprawdziłeś sobie wszystko inne, wszystko się zgadza. Sprawdziłeś sąsiadów, sprawdziłeś grunt nawet na tej działce, tak, czy jest nośny, czy nienośny, w jakim miejscu masz poziom, że tak powiem, lustra wody i tak dalej. Wszystko o tej działce wiesz. Okazuje się, że nie sprawdziłeś jakby działek obok i może się okazać, że wszystko z twoją działką jest w porządku, kupujesz i tak dalej, ale co do niej jest albo w trakcie, albo minie rok, pół, 2, 5 lat i ktoś z działki obok, kto na przykład dostępu do drogi publicznej nie ma, wystąpi do ciebie, tak, do sądu, o roszczenie dotyczące właśnie służebności drogi koniecznej przez twoją działkę. No i się nagle okaże, że 4-5 metrów gdzieś tam przez twoją działkę, no oczywiście to będzie w obrzeżu, tak? Ale nagle zostanie ci odkrojone. Oczywiście dostaniesz rekompensatę, połowę wartości działki, jak tam masz już jakiś płot, rośliny, coś tam, sąd jakąś tam kwotę ci przyzna. Przy czym koszty sądowe są często zasądzane tak jakby obopólnie, więc za tych wszystkich geodetów, za wszystkich biegłych i tak dalej będziesz się składał z osobą sąsiadującą z tobą, która no nie musi być akurat sąsiadująca, może być to no, przez kilka działek na przykład, tak? A gdzieś tam mieszkająca w pobliżu, która potrzebowała takiego dostępu do drogi. I nie dość, że nie będziesz miał kawałka działki, to może być jakiś tam pół arar, no to też nie będziesz miał fajnego sąsiada w pobliżu, tak? No bo na pewno możecie mieć konflikt z tego powodu. Także okazuje się, że trzeba sprawdzić nie tylko swoją działkę, ale też spojrzeć na te działki obok, czy one też mają dostęp do drogi publicznej i czy w najbliższej przyszłości ktoś nie będzie chciał ci kawałka twojego terenu tym sposobem wraz tutaj z majestatem państwa zapieprzyć.